Przed tym jak zaczniemy odcinek, dam wam dziesięć sekund. Zostawienie łapki w górę i zasubskrybowanie kanału. Sekund. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. Teraz zero. Napiszcie w komentarzu, czy udało się wam zostawić łapkę w górę i zasubskrybować w dziesięć sekund. No jeżeli nie udało się, i tak zasubskrybujcie. No to możemy przejść do odcinka. Widzowie, siemano kolano. No i dziś gramy w Stumble Guys. No i pomyślałem, że możemy coś testować, zobaczyć niektóre mapki. No nie wiem. Bo coś takiego jest. Dlatego musimy to sprawdzić. No bo to jest taka dość fajna emotka. No i ogólnie. O, to będzie mocna mapka. Moja ulubiona mapka z... Przepraszam, taką fajną emotką. No mocne, ale słyszałem taki trik, że da się nieskończoność do góry. Ej, serio? Czy ktoś mnie tym zaatakował? Serio, stary. A to jest fajna emotka. To przez to trzeba ją będzie przetestować. Może na następnym odcinku spróbuję coś takiego zrobić, jak będę testować te różne takie rzeczy. Y, y. Nie wiem, nie wiem, czy mam to na pewno zrobić. O. A ja ci kręcę. Ale mocno, ale no bez tej emotki już mogłem zginąć.
Ej, my tylko dwa zostawiłem się. Mam nadzieję, że nie będziesz mnie próbował zaatakować. Ale mocno, ale jakby się tepnąłem. To jest trochę podejrzany. Ja nie rozumiem, o co chodzi. O, ja cię kręcę. Fuh. O, ja cię kręcę. O, to było mocne. O! O. Fuh, fuh. Trudne. Nie, o, nie no, przykro, odpadłem, no jak, dlaczego? Ale to bardzo fajne. Ej, a może ten odcinek będzie się nazywał Testuję nową supermoc? No to można powiedzieć tak moc. No przyznajcie mi to. Ale jeżeli mi znowu ten blok też legendarny trafi, to jestem bardzo, bardzo będę miał farta. Ja serio chcę, żeby ta mapa mi trafiła. Ale nie wiem, czy trafi. Co jest? Let's go, let's go. Nie wiem, nie wiem. Czy to jest jakoś ustawione? Nie wiem, o co chodzi. Ale nie wiem, to chyba się nie da wybrać. Więc niby jak ja to robię? A co jeżeli tutaj będzie bot? Bot. Yy, yy, yy. Da się spinać potem. A, pa, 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 pa. O, teraz mam nieskończone źródło tego. Aha, i lecimy do nieba. Serio, do nieba. Nie, nie, nie wytrzymam, nie wytrzymam. Ja nie wytrzymam z tobą. Ej, nie są tutaj najgorsi gracze, ale tutaj nie są najlepsi. Nie mogę powiedzieć, że są takie bardzo jakieś L, L, ty jesteś gałganem. Ech. Tata gdzieś ja jest. O nie. O nie. Nie, no i znowu odpadłem. Nie, w nie najlepszy sposób. Ale dwa minuty byłem niezłe. Blok Dash legendarny jest trudniejszy. Dlatego też może zrobię odcinek, jak trenuję Block Dash jeszcze, bo akurat nie, takie, że pró- próbuję zagrać jak najdłużej na Block Dash z Stumble Guys, ponieważ bardzo dobrze mi idzie. Ale nie zawsze ten Block Dash legendarny, ale mamy farta. No przynajmniej dwa razy to już wie, bardzo dużo.
O, ja potem pójdę sobie. Ech, to nie jest takie proste. Trzeba szybko lecieć. Ja ci kręcę. Nie. Nie no. Czy ja się serio tutaj zaraz ponałem? A, nie. Nie no, przegrałem, bo się zabawiłem. To się wiem, dużo kto. Nie wiem, czy tak każdy, ale tak bardzo lubię robić trików. No jeżeli za bardzo się zabawić i będziesz próbować zrobić jakiegoś triku i nagrać sobie przechodził za ten czas. A tak szybko ten czas minął, że siedem minut to trwa. A ja takie, o, zagraliśmy paru sobie minutek. No. Będę musiał opracować, żeby mogłem dłużej nagrywać. A, ja chcę ten blok za sekundar. No nie gadaj, dlaczego dwa razy wszystkie mapki będą? I się wydaje, że dwa razy ta, dwa razy ta i każda. Dobra, ale teraz się nie przygram. Ja tam. Ała, co to było? Ale jeszcze nie używałem nawet tej emotki. Nie wiem, czy jest taka użyteczna. Ten byk zrobił coś takiego i skoczył. Yy. A ja nie chcę, ja nie chcę. On nie żyje? Ja myślałem, że on przeszedł to. Nie no! Sorry, dlaczego się mnie wyrzuciło? Nie, no ja nie, nie cierpię, jak mnie zapraszają. Potem muszę to wyłączyć. Dobra, nie wiem, czy to będzie ostatnia runda, czy nie. O, i znowu ten mój ulubiony blok dacie legendarny, ale jest taki u mnie uczucie, że tylko dwa mapki tutaj może być. Tak naprawdę tyle różnych mapek. O. O. Dobra, lecimy. Ej, to takie fajne, jak ktoś to, to tak złożył. Ej. Nie wiem dlaczego, ale tak, zatem tak wszystko, wszystkie biegną, każdy gracz, ale normalnie, kiedy ci, ci ktoś uderzy, nie jesteś w stanie to użyć. Zobacz, ja też czasem tak dalej przed, przez bloki jestem w stanie, easy, no. Ach, zobacz, o tak. Tak, au, au, a nie, a, nie no, no mi bili. Dobra, nie wiem, no chyba będzie ostatnia runda. Jeszcze na końcu sobie zakręcimy koło fortuny. Dobra. No nie no, chyba teraz ma działać w końcu. No mi to nie działa, nie. No sorry widzowie, no ale taki problem wystąpił.
Zrób sobie to bez prądu. Po prostu zabiorę tą część, jak mnie wyrzuciło. Dlatego mogę przekroczyć. O nie, nie, nie wiem, nie wiem. A mocno, mocno, ale mam nadzieję, że od razu będę miał. No nie, no, iś, iś. No nie, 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 nie. O, ja cię kręcę. No na pewno przegrałem. A, ja cię kręcę. Dobra, mam pomysł. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Jeden, dwa. Jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, jeden, dwa, jeden, dwa. Widzowie, to jest takie trudne, skomplikowane, że nie jestem w stanie mówić nawet. Jeden, dwa, jeden, dwa. O, nie! O, nie no! Ej, to było mocne. Lub nie, zabiorę tam, tam gdzie mnie wyrzucił. No raz muszę będzie. No mi wywaliło. Dobra, to będzie ostatnia rundka. Szybko. Dobra, odbieram ten prezent. Pomiń. Może, dobra. Teraz mam fart, mam nadzieję, że zdążymy zagrać sobie tą rundkę. No ale w sumie około dwóch minut, trochę więcej. Nie wiem, szesnaście? Czy? Nie wiem, może starczy. Ach. O tak, blok dash legendar. Ale przecież przeżyje jeszcze dwa minuty. To będzie już prawie przecież. Dobra, ale ja lecę, ale on strzela, strzelasz, jesteś, jesteś Triniterem. Będziesz mógł zareklamować, wtedy będę mógł stać się bardzo. A, a to jest bardzo proste. Aha, wszystko jest po twoim proste. No fajnie, a mi nie. Hej, widzowie, to jest takie proste, ale zobacz, ktoś mnie tak bije, o tak. Nie rozumiem, o tym bije, o tym mnie biją. No nie wiem, w każdy sposób wymyślał, jak bić kogoś. Oni po prostu to używają, żeby uderzyć kogoś. Serio, ej, to nie jest akurat zbyt miłe. O nie, mamy ogólnie teraz by kończyć odcinek. O. No nie no, odpadłem.
No to zakręcimy sobie mapkę, czyli koło fortuny. Otóż zostawiajcie łapkę w górę, subskrybujcie, piszcie komentarze, oglądajcie następne filmy, no to do zobaczenia w następnym filmu. No nie, no było blisko. Pa!